Dzień dobry, witam serdecznie. Piątek, piątego listopada. Mm, pomyślałem, że warto by nagrać jakieś piwo związane z Oktoberfestem, który w tym roku się nie odbył. E, no, Oktoberfest zazwyczaj odbywa się od połowy września do trzeciego października, czyli do Święta Zjednoczenia Niemiec. E, w pewnym sensie trochę mi to umknęło przez koniec wakacji, początek roku akademickiego. E, no ale piwo na e, Oktoberfest zostało wypuszczone przez Kormorana. Jest to Fest Bier. No i tak. <clears throat> czternaście i pół ekstraktu, pięć przecinek siedem alkoholu. E, czyli trochę mocniejsze, mm, bardziej słodowe niż normalny Märzen. E, Fest Bier to styl piwa, który, e, którym raczą się uczestnicy licznych imprez dożynkowych. To piwo, którym wznosi się toast za zbiory jęczmienia browarnego oraz chmielowe żniwa. E, no w Polsce w takim razie powinno być piwo przygotowane na przykład na chmielaki krasnostawskie, czyli właściwie odpowiednik e, Oktoberfest, e, jeżeli chodzi o dożynki chmielowe. Najbardziej znanym festem na świecie jest monachijski Oktoberfest. E, jednak w tym roku po raz drugi z rzędu nie odbędzie się. My się jednak nie poddajemy. Chcemy cieszyć się zbiorami, wyśmienitym piwem i jesienną obfitością bez względu na okoliczności. Dlatego też przygotowaliśmy specjalne piwo Kormoran Fest Bier. Jego złota barwa przypomina dojrzałe łany zbóż. Jego słodowy, pełny smak przywołuje na myśl świeżo upieczony chleb z niesamowicie chrupiącą skórką, a delikatna chmielowa goryczka zachęca do kolejnego łyka. No ludzie, do kolejnego łyku. Chociaż zaraz. A nie, dobrze, do kolejnego łyka. E, a nawet drugiego kufla. <clears throat> Dobrze. Chcecie, żeby był kufel? Będzie kufel. Wszak święto plonów jest raz w roku, zatem za plony wznieśmy toast. Prost, bo to piwo jest fest. Dobrze. Hmm. Bo to piwo jest fest, to bym powiedział, jakby to było warzone w browarze górnośląskim albo w ogóle na Śląsku, a nie na Warmii. E, po drugie, Święto plonów. Hmm. No, Oktoberfest kończy się zazwyczaj trzeciego października, czyli w święto Zjednoczenia Niemiec. A tak się zawsze składa, że przynajmniej w krajach, e, znaczy w landach niemieckich, które nie są katolickie, tak jak Bawaria, tylko luterańskie, mm, główne dożynki odbywają się nie, tak jak w Polsce, e, piętnastego sierpnia w niebo, we Wniebowzięcie Marii Panny, tylko <clears throat> w pierwszą niedzielę po Świętym Michale, czyli pierwsza niedziela po dwudziestym dziewiątym września. W tym roku był to, o ile dobrze pamiętam, mm, o ile dobrze pamiętam, trzeciego października, czyli Święto Zjednoczenia Niemiec w tym roku właśnie przypadło w dziękczynne Święto Żniw, obchodzone również w Polsce, w Polskim Kościele Ewangelickim. Browar Kormoran, Olsztyn. Składniki: woda, słody jęczmienne, jasne i ciemne, chmiel, drożdże. Mm, pasteryzowane, niefiltrowane, spożyć do drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli sześć miesięcy. Yy, nie, pięć miesięcy. Ładna etykieta, szyszka chmielowa, lwy ewidentnie mające nawiązywać do Bawarii, ale tutaj to mi się jako żywo kojarzą z porterem lwowskim, w ogóle z browarem we Lwowie, który ma bardzo podobne lwy halickie. No i Fest Bier pisany nienagannym niemieckim krojem, czyli Deutsche Gothic Schrift. <clears throat> No i złoty kapsel. Nic szczególnego. Chcieli picia z kufla, bierzemy kufel. No, bardziej słodowe, troszeczkę bardziej chmielowe niż Märzen. Trochę nawet zbożowo, tak w kukurydzę leci. Troszeczkę ciemniejsze. Nie jest jakoś specjalnie chlebowe, słodowe. Barwa. Ciemny, ciem, no taki bym powiedział miodowo-bursztynowe, piana na średnich pęcherzykach. Nawet ładnie się trzyma. Eee, no przecież nie będę lewą ręką pił, bez przesady. Mm. Trochę zaczyna już siadać. Zatem, hmm. Cóż, Prosit jest ogólnoniemieckie. Mm. Może nie. Zum Wohl.
No i jest właściwie Fastenbierem, no cóż. Trochę bardziej słodowe, trochę bardziej nachmielone, trochę słodsze, mm, bardziej zbożowe niż Märzen, troszeczkę pełniejsze, bo to jednak czternaście i pół ekstraktu. Pije się przyjemnie. Dosyć średnie wysycenie w kierunku niskiego. Nie jest jakieś specjalnie... Mm, nie jest to po prostu... Nie ma nic specjalnego, mimo że jest to piwo specjalne. O. To jest po prostu piwo do wypicia kuflem. Najlepiej ein Maß od razu, czyli litr. Bo tam ein Maß to mam litr chyba sześć mililitrów. W każdym razie w zaokrągleniu z pianą, no to akurat takie, żeby wtłoczyć w siebie ten litr i trochę się rozluźnić. Piję duże łyki nie dlatego, że jestem jakiś mocno spragniony, tylko dlatego, że dobrze wchodzi. Goryczka jest niska, ale wyczuwalna. <clears throat> Jest słodkawo, dosyć chmielowo, zbożowo. Czy chlebowo? Nie, chleb taki gorzki to nie jest. Nawet z ziołami. To tak chmielowego chleba nie... W ogóle chmielowego chleba. W życiu nie miałem do czynienia z chlebem zaprawionym chmielem. Pije się jak widać fajnie. Piana nawet osiada. No i właśnie już dochodzę do końca butelki. Trochę trzeba je odgazowywać przy piciu. No, może jeszcze cena. siedem złotych. Hmm, czy to jest warte swojej ceny? Tak, z dwa złote niżej to tak. W cenie marcowego. Bo siedem złotych, no to już można mieć albo fajną ipkę, albo e, jakiegoś milk stouta. Tutaj właściwie nie ma tutaj jakichś mm, wodotrysków. To jest po prostu trochę mocniejsza, trochę bardziej mm, słodowa, trochę bardziej mm, podbita wersja marcowego.
No nic. Yy, trochę się spóźniłem, tak koło miesiąca z tym filmem, ale jako że Oktoberfestu i tak w tym roku nie było, yy, więc yy, czuję się w tym momencie rozliczony, yy, usprawiedliwiony. No i cóż, zapraszam do komentowania, do zostawiania subskrypcji. Zapraszam również na Facebooka, Jan Patkowski. No i zapraszam do następnego filmu. Do usłyszenia.